Witajcie, tak jak wspominaliśmy ostatnio, rozpoczynamy cykl filmów pokazujących praktyczne zastosowanie spawarek i zgrzewarek do tworzyw sztucznych, palników na gaz M A P wysokokalorycznych i noży stacjonarnych oraz ręcznych do cięcia na ciepło, materiałów sztucznych jak sznurki, liny, styropiany, styrodury. Pod tym filmem znajdziecie link do zapisu na listę, dzięki której będziecie informowani na bieżąco o nowych filmach na naszym kanale. Dlaczego warto się zapisać? Otrzymacie pełen dostęp do filmów, ponieważ tutaj będziemy umieszczać tylko krótkie i niepełne filmy. Po drugie, zapis jest całkowicie bezpłatny. Po trzecie, zapisane osoby będą mogły wpływać na treść filmów, także, także przesłać nam części do naprawy, a my je pokażemy i nagramy filmy. Zapisujcie się od razu, by nie przegapić żadnego filmu. Do zobaczenia.